Dzień dobry, nazywam się Mariusz Nowak, jestem przedstawicielem handlowym firmy Agro-Land, mającej siedzibę w Śmielinie. Od dwóch i pół roku zajmuję się sprzedażą maszyn rolniczych marki Claas. Jeżeli chodzi o gamę produktów dla rolnictwa, marka Claas jest tak zwanym full linerem. Oferuje maszyny rolnicze od maszyn zielonkowych przez ładowarki teleskopowe, ciągniki, aż do kombajnów i sieczkarni polowych. Za mną stoi maszyna, która została zakupiona przez klienta w powiecie chodzieskim w gminie Szamocin. W dniu dzisiejszym nastąpi przekazanie tej maszyny. Konkretny model, który za mną stoi, jest to ciągnik rolniczy Claas Arion sześćset trzydzieści o mocy stu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, sześciocylindrowy, flagowy model z linii produktów First Class. Podstawowe, podstawowe zalety tego ciągnika to jego wyposażenie. W podsta-, wyposażeniu podstawowym znajduje się amortyzowana oś przednia, standardowo czteropunktowa amortyzowana kabina, e, ogumienie, które poprawia właściwości jezdne i trakcyjne, pompę hydrauliczną o wydajności stu pięćdziesięciu litrów na minutę, kolorowy wyświetlacz, no i wreszcie, z czego słynie Claas, przekładnie, e, Hexa Shift z funkcją Hexa Active, to jest automatyczną, e, automatyczną zmianą wszystkich przełożeń. To jest dwadzieścia cztery w przód, dwadzieścia cztery w tył, w czterech zakresach sześć półbiegów pod obciążeniem. Standardowo ciągniki takie jak ten Arion sześćset trzydzieści oczywiście są odpowiednio doposażone. E, pneumatyczny układ, układ obwodowy przyczep, e, zaczep automatyczny ze sworzniem trzydzieści, trzydziestu ośmiu milimetrów, zaczep dolny, e, rolniczy i standardowe wyjścia elektryczne. Nie pozostało nam nic innego, jak wsiąść ciągnik i przekazać go klientowi. Do zobaczenia na gospodarstwie. Dobry, witam panie Krzysztofie.
Dzień dobry, witam.
Przywiozłem zamówioną maszynę Claas Arion sześćset trzydzieści w wersji First Class.
Co pierwsze wrażenia?
Bardzo pozytywne. Piękna maszyna. Koło roku szukałem y, odpowiedniej maszyny, ciągnika, y, który, który spełni moje oczekiwania. Y, właśnie tego typu w tej konfiguracji y, idealnie pasuje do, y, do uprawy na y, nasz areał. Przednia oś amortyzowana, Proactive. Y, Wnętrze y, wyposażone jest w skórzaną kierownicę i y, podłokietnik w pełnym sterowaniu. Co jeszcze? Na pewno pompa hydrauliczna, która ma wydatek około stu pięćdziesięciu litrów.
Zapraszam panie Krzysztofie na jazdę próbną. Proszę bardzo, wsiadamy. Panie Krzysztofie, przekazuję kluczyki.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.